Niektórzy zadają sobie pytanie, dlaczego ustanowienie Królestwa Bożego na ziemi trwa tak długo, skoro Bóg jest tak potężny? Wielu proroków, a także Mesjaszy, podążało drogą woli Bożej i prorokowało o Królestwie Bożym, jak na przykład Jezus. Ale Królestwo Boże jeszcze nie nadeszło. Nasz Ojciec Niebieski stworzył nas na swoje podobieństwo. Bóg pragnie wolności i dał nam ją. Nasz Stwórca pragnie miłości i dał nam serce do kochania. Bóg stworzył ziemię z jej pięknem dla naszej radości i pozwala nam doświadczać, czym jest szczęście. Gdziekolwiek obecny jest Duch Boży, tam panuje pokój. Gdziekolwiek obecny jest nasz Ojciec Niebieski, tam zawsze będzie przyszłość. Posyłał proroków, abyśmy mogli znaleźć z Nim wieczną błogość. Istotą prawdy jest to, że Bóg miał już tyle miłości, aby nas nią obdarzyć, gdy nic jeszcze nie zostało stworzone. Nasz Stwórca stworzył nasze życie z miłości, ale nigdy nie zmusi nas, byśmy Go kochali. Bóg dał nam tyle wolności i dlatego nie może wejść do naszych serc bez naszej zgody.